Krótko mówiąc, kontuzje, oj tak, oj tak.
Tak, tak mówiąc o tych czasach, kiedy pan grał pana Krzysztofa Nazara, to ja taką anegdotę znalazłem, taką ekstremalną, która obrazuje to zmęczenie. Mówię o tym, jak grał pan i zemdlał po prostu podczas jednego z przedstawień. Nie wiem, na ile to jest autentyczna historia, ale podobno...
To w teatrze, tak.
Tak, tak. Podobno...
No, zemdlałem, bo już nie miałem siły. To właściwie dwukrotnie mi się zdarzyło paść, że tak powiem. Raz na drugiej generalnej Hamleta, gdzieś tam w połowie lat 90. u Nazara, a drugi raz u Nazara w Ryszardzie III z kolei, to w ostatniej scenie, kiedy już nie dotrwałem do końca i Ryszard się niestety przewrócił w ramiona swoich dworaków. Widownia myślała, że taki sobie reżyser wymyślił zakończenie przedstawienia, no ale
<laughs> Podobno pan zachował na tyle w przenośni, oczywiście żartobliwie mówiąc, fasonu, że pan powiedział do publiczności, że ma pan już dość po prostu, tak? Że już pan nie może.
stałem, bo miałem to takie aktorskie myślenie, Jezu, nie mam siły, nie dociągnę do końca, a ci ludzie przecież przyszli do teatru, chcieli to zobaczyć i jest po prostu mi strasznie jest przykro, że im to odbieram ten koniec. I powiedziałem, do końca życia będę pamiętał, że powiedziałem przepraszam, ale już nie mogę. <laughs> I się przewróciłem, mnie złapali i wynieśli. Także to było najważniejsze, no, dla mnie, przeprosić tych ludzi, no, którzy są w teatrze. A oni myśleli, że to taki pomysł reżyserski, jak się potem okazało. Kurtyna spadła, potem się podniosła, jeden z kolegów jakby tłumaczył, że właśnie karetka przyjechała, <laughs> to było zaskoczenie. No ale jakoś tam dałem radę. No były takie kryzysy oczywiście, bo to jest wbrew pozorom dosyć wyczerpująca praca, czasami nawet bardzo wyczerpująca i to często nie chodzi nawet o takie wyczerpanie stricte fizyczne, ale połączenie tego fizycznego z niesłychanie psychicznym wycieńczeniem, bo to się też wiąże z wieloma rolami zagranymi. No to jest takie najbardziej no, demolujące człowieka.
Subskrybuj, by być na bieżąco i nie przegapić nowych rozmów.